Myślę, że edukacja i zdobycie wiedzy jest największą wartością, jaką możemy uzyskać w naszym życiu i tak naprawdę gdzieś tam od małolata uczymy się, chodzimy do szkoły, szkoły podstawowej, szkoły średniej, studia. Jedni wybierają, drudzy olewają ten temat. Natomiast tak naprawdę do tego czasu zazwyczaj przyzwyczajeni jesteśmy, że otrzymujemy tą wiedzę za darmo. Nie płacimy za szkołę podstawową, za szkołę średnią. Oczywiście w przypadku studiów wyższych tutaj jest wybór już indywidualny, bo są uczelnie prywatne i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jest już w późniejszym życiu, jeżeli chodzi o naukę tego, w którym kierunku zaczynamy zmierzać. Jeżeli są osoby, które załóżmy edukują się w zakresie inżynierii czy też finansów, mają zazwyczaj różnego rodzaju kursy, czy to u pracodawcy, czy to indywidualne, niektóre są płatne, niektóre są bezpłatne. Każdy ma oczywiście wybór. Uważam, że jeszcze pięć dziesięć lat temu płatne kursy były czymś normalnym, czymś, co tak naprawdę dawało ludziom coś, czego nie byli w stanie zdobyć tradycyjnymi metodami. Nie mieli dostępów do odpowiednich narzędzi, odpowiednich źródeł tak naprawdę tego, skąd tę, skąd te informacje czerpać. Natomiast żyjemy w tej chwili w takich czasach, gdzie przede wszystkim dostęp do internetu jest wszechstronny. Mamy dostęp do narzędzi A I, sztuczna inteligencja rozwija się w astronomicznym tempie. I powiedzcie mi, odpowiedzcie mi na jedno pytanie, dlaczego w naszych dzisiejszych czasach mamy płacić za edukację, a tym bardziej słone pieniądze, słono płacić, płacić sto dwieście dolarów miesięcznie. Mówimy tutaj o w tej chwili projektach, które dają Wam możliwość na przykład edukowania się w zakresie tradingu. Od kilku miesięcy współpracuję bezpośrednio z Traders Akademy. Jest to akademia, w której znam doskonale właścicieli, wiem, jacy są to ludzie, wiem, jacy są tam edukatorzy i słuchajcie, wszystko to mamy za darmo. Forex, złoto, krypto, tradycyjne krypto, jeżeli tutaj mówimy o takim pełnym rynku makro, ale również też i DeFi. Mam zaszczyt, mam przyjemność prowadzić tutaj spotkania raz w tygodniu o godzinie dziewiętnastej w każdą środę. W każdą środę rozmawiamy sobie na temat DeFi. Oczywiście zaczynamy od podstaw, bo tak naprawdę większość osób, które ma, tutaj jest na tej akademii, nie miała do tej pory styczności z DeFi, czyli z zdecentralizowanymi finansami, ale idziemy tak naprawdę gdzieś tam sobie powoli do przodu.
i wprowadzamy już w tej chwili coraz więcej takich namacalnych aspektów, elementów związanych z tym zagadnieniem, jeżeli chodzi o tą dziedzinę kryptowalut. Ale wracając do tematu, który jest najbardziej kontrowersyjny, czyli to, że płacimy za naszą edukację. I to, co wspomniałem, o czym wspomniałem na początku, słuchajcie, jeżeli chodzi o lata wcześniejsze, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, nie mieliśmy takiego dostępu do, do tej wiedzy, do tych źródeł, ale w chwili obecnej, tym bardziej żyjąc od dwóch, trzech lat w świecie, w którym sztuczna inteligencja zdominowała każdy aspekt praktycznie naszego życia, jesteśmy w stanie tą wiedzę pozyskać samodzielnie. Traders Academy, poza tym, że daje Ci dostęp do tej wiedzy, daje Ci dostęp do tak naprawdę ważnych elementów, bardzo ważnych elementów, które decydują, determinują to, w jaki sposób Ty będziesz zachowywać się na rynku chociażby forex, czy też na rynku złota, to dają też, powiem Wam szczerze, najlepszą atmosferę, jaką widziałem do tej pory wśród grup, wśród społeczności, które gdzieś tam tworzą jakieś, jakieś, jakieś projekty. Traders Academy uważam, że jest najlepszym, co mogło spotkać w ostatnich latach społeczność traderską, społeczność, która potrzebuje tej edukacji, która tak naprawdę więcej płaciła za tą edukację niż zarabiała. Są osoby, ja nie będę tutaj przytaczać absolutnie żadnych konkretnych osób, osoby, które chwalą się, które dziękują tak naprawdę gdzieś tutaj na forum, bo sercem całej, całej Akademii jest Discord, mamy też WhatsApp, mamy też Telegram, jeżeli chodzi o miejsca, w których zbiera się społeczność. I są osoby, które tak naprawdę są wdzięczne, które dziękują za to, że miały okazję przyjść tutaj, otrzymać dostęp całkowicie za darmo, no i w ten sposób tą część środków, które zarabiało gdzieś w poprzednich projektach, może przeznaczyć tak naprawdę na swoje życie, na swoje jakieś tam cele, bądź też wrzucić w środki pracujące i zwiększać każdorazowo depozyt, który, którym grają, którym handlują, chociażby na forex, złoto i tak dalej. Te sto dwieście dolarów robi naprawdę mocną różnicę dla osób, które dopiero zaczynają, które no nie do końca jakby związane są z tym rynkiem i chcą próbować. I teraz wyobraźcie sobie, że zyski, które generowały do tej pory te osoby, musiały co miesiąc oddawać właśnie osobom, które takie projekty jakby gdzieś tam posiadają, tak? Mówimy tutaj o tych płatnych projektach. I teraz wytłumaczcie mi jeszcze jedną rzecz. Jeżeli mówimy tutaj o rynku złota, rynku forex, rynku krypto, jeżeli prowadzą to osoby, które są w tym temacie biegłe, doświadczone, to dlaczego każemy sobie płacić za coś, w czym te osoby są ekspertami. Czy ja każę komukolwiek płacić za dostęp do mojej grupy zdefiniowani, do mojej grupy pumpfun, gdzie tak naprawdę cały dzień poświęcam temu, czy, czy, czemu, co robię, tak? Krypto, DeFi, memcoiny, pumpfun, sniperboty, to są te rzeczy, którymi ja zajmuję się na co dzień i tak naprawdę kilka, kilkanaście godzin spędzam każdego dnia przy komputerze. Oczywiście są dni, kiedy jestem razem z rodziną. Nie pracuję na etacie, ale uwierzcie mi, że pracuję cały czas, cały czas. I teraz dlaczego mamy płacić dla osób, które siedzą, które mają tą wiedzę, które chcą tą wiedzę przekazywać innym, skoro oni sami zdobyli tą wiedzę, tak jak ja. Nikt mnie niczego nie uczył. Sam zdobyłem wiedzę w zakresie DeFi, sam zdobyłem wiedzę w zakresie tradingu, handlu memcoinami. Poznałem wszystkie narzędzia, jakie są dostępne w tym zakresie, którym ja operuję. Nikt mnie tego nie uczył, za nic nie płaciłem. Tak więc dlaczego mamy płacić innym za to samo? Jeżeli ja, jako osoba, która czerpie z tego korzyści finansowe, z tego, czego się nauczyłem, to dlaczego mam kazać płacić innym? Niech inni również będą w tym rynku, uczestniczą i również e, otrzymują z tego wynagrodzenie. Oczywiście jest system afiliacyjny w różnych projektach, tak? Czy ja otrzymuję prowizję z projektów, narzędzi, które pokazuję Wam, których ja również używam i to jest rzecz normalna. Dla mnie tutaj nie stanowi żadnego problemu, tym bardziej, że te systemy referencyjne są i one są jakby wbudowane w projekty i tak dalej. Tak więc Traders Academy. Zobaczcie, co mamy. Każdego dnia godzina siódma rano Azja Gold. Przemek prowadzi analizę złota i od tego zaczynamy. Analiza poranna All-in dziewiąta trzydzieści, czyli rynek. Ogólnie to, co może się wydarzyć tutaj w rynku. Podstawy tradingu osiemnasta, Oskar, Patryk. No, przepraszam, Patryk ma, mamy tutaj w każdą środę analizę krypto, czyli tutaj ten jakby taki rynek tradycyjny. DeFi, godzina dziewiętnasta, środa i tutaj ten temat prowadzę ja. Tak więc serdecznie zapraszam, jeżeli są osoby, które nie mają doświadczenia, bądź też mają doświadczenia, chcą posłuchać sobie, jak to działa, a tutaj w szczególności jakby kierujemy swoje działania właśnie w zakresie tego, co jest modne w tej chwili na rynku, czyli sieć Solana na tą chwilę, która bardzo mocno pompuje, no i te jakby możliwości, które ona daje w zakresie zarabiania handlu memcoinami, tokenami, jak również też i możliwością pasywnego zarabiania, dodając płynność do różnych protokołów, takich jak Meteora, Raydium i zarabianiu tutaj tak naprawdę sobie pasywnie. Q and A, pytania i odpowiedzi najważniejsze, które pojawiają się każdego dnia, które pojawiają się w tygodniu, informacje dla społeczności, to wszystko jest, to wszystko jest, e, jakby bezpośrednio w te dni, no i w tych godzinach, godzina dziewiętnasta. dwudziesta sesja Gold i tu Tak naprawdę mamy to, w czym uczestniczyłem w dniu wczorajszym po raz pierwszy. Słuchajcie, sesja Gold, ponad dwie godziny, masa ludzi. Tam w szczycie chyba było z dwieście dziewięćdziesiąt, jak nie lepiej. Eee, I co? I na tej sesji, słuchajcie, scalping, jeżeli chodzi o złoto, wejście w konkretnych poziomach, jest osoba, która prowadzi, e, która podaje poziomy, przy których można wchodzić. Co ważne, każdy może tam zaproponować swoje wejścia. Prowadzący w żaden sposób się nie wymądrza, zresztą pozdrawiam serdecznie Marcin, naprawdę niesamowity człowiek, człowiek orkiestra, człowiek, który ma olbrzymią wiedzę w zakresie tradingu, forex, złoto. No powiem Wam, że naprawdę szacun, wielki chapeau bas, jeżeli chodzi o tego człowieka. I poczekajcie, bo akurat wskoczyła mi transakcja na e, Sniperbocie. Zaraz ją sobie zobaczymy. Czekajcie. Wybaczcie, że bez cięcia, ale a propos właśnie takich, a propos takich właśnie narzędzi, z których ja korzystam. Mamy tutaj przed sekundą ósma czterdzieści trzy, e, dziewięćdziesiąt siedem, sto pięć i takich transakcji robimy setki dziennie. Generujemy zyski właśnie poprzez narzędzia typu sniperboty. I o tym właśnie mówię przede wszystkim na, na DeFi. No ale dobra, wracając do tematu, poczekajcie sekundę, zaraz do Was wrócę. Ustawię kolejny portfel do kopiowania przez Sniperbota. No i wracając tutaj do Marcina, słuchajcie, no człowiek naprawdę o niesamowitej charyzmie, taki człowiek, którego naprawdę można polubić i przede wszystkim jest bezpośredni. Absolutnie nie unika konfrontacji, nie jest osobą, która wywyższa się w zakresie swojej wiedzy, od każdego przyjmuje ripostę, czy zwyczajnie jakby gdzieś tam informację zwrotną. Jest naprawdę zajebiście i nigdy nie spotkałem się do tej pory z taką atmosferą, jaką mamy w Traders Akademii. Przede wszystkim nie ma tej... Wiecie, czego nie ma? Przede wszystkim nie ma takiego wyścigu szczurów. Tutaj nikt nie jest po to, żeby budować sobie te struktury, tak jak mamy w tych networkowych tematach. Tutaj nie płaci się za abonamenty. Każdy przychodzi po to, żeby otrzymać tą wiedzę. Oczywiście są systemy referencyjne, afiliacyjne, o których mówiłem. I to są jakby rzeczy normalne w przypadku różnych narzędzi.
I tego z tym jakby nie dyskutujemy. Natomiast nie ma czegoś takiego, że ktoś musi wyrobić normę, zaprosić ileś osób do projektu, żeby te wejść na jakiś tam poziom kariery i tak dalej, i tak dalej. Ja tego całe życie unikałem, zresztą będąc kilkukrotnie w takich projektach i przyznam się szczerze, płaciłem w swoim życiu za różne grupy sygnałowe, a zwłaszcza jeżeli chodzi o krypto, ale to takie tradycyjne, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące dziewiętnaście. Potem już jeżeli chodzi o DeFi, za nic nie płaciłem, wszystkiego uczyłem się samodzielnie. Ale jeżeli chodzi właśnie o grupy takie typowo tradycyjne krypto, grupy związane gdzieś tam z dźwignią, za to płaciłem i to już jest w ogóle bezczelność, nie? Bo zobaczcie, ci traderzy, którzy oferują takie usługi, zarabiają miliony. Oni jeżdżą, słuchajcie, Lambo, pokazują się w swoich pięknych domach i, i trzeba za to płacić, nie? Tak więc każdy, kto jest w rynku i każdy, kto jakby działa na tym, na tym, na tym, na takim poziomie, że jest w stanie sobie pozwolić na takie wspaniałe luksusy, no, największym, największą hipokryzją jest właśnie branie za to pieniędzy. No ale to jest oczywiście moja, moja, moje zdanie. Zresztą myślę, że coraz większej ilości osób, które są w naszej Akademii Tradingu. Jeżeli chodzi o e, serce Akademii, to o czym Wam mówiłem, kalendarz, Zoomy, które są każdego dnia. I tutaj jesteśmy jakby, słuchajcie, każdego dnia aktywni. Ja w tej chwili poświęcam się praktycznie, no poza tym, że oczywiście działam tutaj, jeżeli chodzi o grupę zdefiniowani, memcoiny, DeFi, ale tą wiedzę, którą przekazuję chociażby poprzez swoje filmy, czy też właśnie na grupie zdefiniowani, będę w tej chwili całkowicie przerzucać na Traders Academy. Dla mnie Traders Academy jest miejscem, w którym chcę być, w którym chcę się razem rozwijać, bo ja zaczynam się powoli uczyć tradingu, jeżeli chodzi o forex. Mam to za darmo. I z pewnością to, co mogę Wam obiecać, macie tutaj bardzo, bardzo wysokiej jakości wiedzę, edukację, bo to, że jest za darmo, to znaczy właśnie, że edukatorami w przypadku Traders Academy są osoby, które nie muszą pobierać za to opłat, ponieważ są na tyle doświadczonymi graczami, doświadczonymi traderami i takimi, którzy zwyczajnie z tego rynku zarabiają samodzielnie. A to, że dają tą wiedzę innym, chwała im za to, za to. Ja zawsze byłem również za tym, żeby tą wiedzą dzielić się z innymi. Przepraszam, raz kiedyś wziąłem od ludzi pieniądze za afiliację. Tak, stworzyłem sobie taką grupę afiliacyjną, gdzie było chyba z sześć osób, ale zrobiłem to przede wszystkim po to, aby te osoby były zaangażowane i była to jednorazowa opłata. Ponieważ ja, jeżeli chodzi o marketing afiliacyjny, również zajmuję się tym, zajmuję się tym od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy rozpocząłem pracę w pewnej firmie hostingowej, w której prowadziłem właśnie, e, program partnerski dla osób, które chciały zarabiać właśnie jako tacy partnerzy, którzy udostępniają swoją przestrzeń reklamową na swoich serwisach, czy też posiadają agencje interaktywne, no i takie usługi właśnie jak hosting oferują. Ja zajmowałem się tym tematem, potem jakby rozwinąłem własną działalność w tym zakresie, ale nieważne. Tak więc wracając do tematu, słuchajcie, bo dzisiaj tak typowo gdzieś tam rozważając podchodzę do tego filmu, nie ma tutaj żadnych jakichś konkretów. Jeżeli masz chęć, jeżeli jesteś zainteresowany, aby z-, sprawdzić tak naprawdę to, w jaki sposób my tutaj działamy, jeżeli chodzi o Traders Akademy, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. To nic nie kosztuje, tak więc uważam, że uczciwa cena. Możesz sobie przyjść, możesz sobie wyjść w każdej chwili, a możesz też i naprawdę, uwierzcie mi, są ludzie i bardzo dużo ludzi, zresztą będąc wczoraj chociażby na sesji Gold Limits po godzinie dwudziestej pierwszej, zaraz po moim spotkaniu, e, bardzo dużo ludzi zarobiło tego dnia. Zresztą Open U S trzydzieści <clears throat> Open, czyli sesja otwierająca rynek amerykański o piętnastej dwadzieścia. Uruchamiamy Zoom, jesteśmy wszyscy na live, godzina piętnasta trzydzieści rynek startuje. Tu również ludzie zarabiają, tak więc naprawdę, jeżeli nawet nie chcesz, boisz się gdzieś tam wejść z pieniędzmi, po prostu przyjdź i, i zacznij słuchać, zacznij się edukować i w momencie, kiedy stwierdzisz, że jesteś już gotowy, to wtedy zacznij działać sobie na żywym organizmie. I tak to wygląda, słuchajcie. Tak więc, e, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o Traders Akademy. Zapraszam serdecznie po odbiór, em, dostępu do tej grupy DeFi, krypto, Forex, złoto, wszystko za darmo. Przypuszczam, że w kolejnych miesiącach będą dodatkowe elementy, które będą wchodzić. Na pewno dajemy po garach rynkowi, który każe sobie płacić. Nie są z tego tytułu zadowoleni, wiem o tym, ale jak to się mówi, no jak to się mówi, no w dupie z tym, prawda? Dobra, słuchajcie, tyle z mojej strony, takie luźne dywagacje, moje rozważania na temat tego, co się dzieje na tym rynku i dlaczego jestem w Traders Akademy. Poświęcam się temu tematowi i uważam, że jest to naprawdę Piękna, e, piękna jakby wspólna inwencja, która jakby stworzyła niesamowitą społeczność. Ponad półtora tysiąca osób chyba w tej chwili jest, jeżeli chodzi o Traders Academy. tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem użytkowników na Discordzie, ale do tego mamy, tak jak mówiłem, tu Telegram, mamy WhatsApp, który jest takim miejscem już bardzo mocno obleganym i tam tak naprawdę dochodzi właśnie głównie do takich dyskusji i tak dalej. Tak więc naprawdę mega polecam wszystkim. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Zapraszam serdecznie do grupy Zdefiniowani. Zapraszam do kontaktu po odbiór dostępu do tej akademii. Link do mojego username znajdziecie w opisie pod tym filmem, username telegramowy. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.